Szympans mojej najlepszej przyjaciółki zmasakrował moje dłonie, nos, usta i powieki, przez co wyglądam dziś tak. Nazywam się Charla Nash i kiedy miałam 55 lat, często odwiedzałam moją przyjaciółkę Sandrę Harold, właścicielkę szympansa o imieniu Travis. W tamtym czasie jeszcze nie wiedziałam, że moje życie przybierze okropny obrót. Często zajmowałam się Travisem, ponieważ jego właścicielka nie miała na to siły. Ale nawet to, że zwierzę znało mnie już od wielu lat, nie uratowało mnie przed jego agresywnym atakiem, który niemal kosztował mnie życiem. Travis urodził się w 1995 roku i już od pierwszych dni życia żył podobnie do ludzi. Nosił swetry, jadł lody, pił herbatę lub wino i podlewał domowe kwiaty. Był lokalnym celebrytą i maskotką firmy swoich opiekunów. Wystąpił nawet w reklamie Coca-Coli. Wszystko zmieniło się w 2005 roku, kiedy jeden z właścicieli szympansa i mąż mojej przyjaciółki Sandry, Jerome Herold, zmarł na nowotwór żołądka. Zarówno jego żona, jak i Travis wpadli przez to w depresję. Po śmierci męża Sandra zaczęła izolować się od społeczności. Nie wychodziła z domu, spędzała większość czasu przed telewizorem. Zaczęła pić duże ilości alkoholu i na potęgę przyjmowała tabletki na uspokojenie. Jej dom stał się jednym wielkim śmietnikiem i nie była już w stanie w pełni zajmować się Travisem. Postanowiłam jej pomóc i opieka nad szympansem spadła częściowo na moje barki. 16 lutego 2009 roku Travis ukradł kluczyki do auta Sandry i uciekł z domu. Gdy po niego pobiegłam, starałam się go uspokoić i zaprowadzić z powrotem do domu. Ale kiedy Travis mnie zobaczył i mimo tego, że znał mnie już od wielu lat, wpadł w szał. Rzucił się na mnie, gryząc i drapiąc mnie po twarzy i rękach. Kiedy Sandra to zauważyła, szybko rzuciła się na pomoc. Chwyciła łopatę i uderzyła nią Travisa, a gdy to nie dało efektu, kilkukrotnie dźgnęła go kuchennym nożem. Na szczęście ktoś zadzwonił na numer alarmowy i po kolejnych dramatycznych minutach na miejsce przyjechał patrol policji. Travis od razu rzucił się na radiowóz i próbował dostać się do środka. Policjanci postanowili odpowiedzieć i zaczęli do niego strzelać, kończąc jego życie. Jeśli chodzi o mnie, w stanie krytycznym trafiłam do szpitala, gdzie spędziłam ponad 7 godzin na stole operacyjnym. Po 3 dniach zostałam przetransportowana do specjalistycznej kliniki w Cleveland, gdzie przez kolejne 15 miesięcy walczyłam o życie i powrót do zdrowia. Straciłam powieki, nos, wargi i doznałam uszkodzeń mózgu. Travis oderwał mi również obie dłonie, a z powodu zakażenia bakteriami lekarze musieli usunąć moje oczy. Sekcja zwłok Travisa wykazała w jego krwi obecność pewnego narkotyka, którego skutkami pobocznymi mogą być halucynacje, mania i napady agresji. Jak się okazało, tego tragicznego dnia Sandra dodała tabletkę uspokajającą do jego popołudniowej herbaty, bo według niej zachowywał się nietypowo.
Przez następne lata przeszłam kilkanaście operacji, w tym jako trzecia kobieta w historii przeszczep twarzy od zmarłej dawczyni. Moja nowa twarz sprawiła, że mogłam chociaż w pewnym stopniu wrócić do normalnego życia. Zabieg w całości sfinansowała amerykańska armia, licząc na to, że moje eksperymentalne leczenie pozwoli w przyszłości pomóc weteranom z podobnymi obrażeniami. Od tego tragicznego wypadku nikt w stanie Connecticut nie wystąpił do władz z wnioskiem o pozwolenie na posiadanie szympansa, a w kolejnych latach 20 stanów USA zakazało trzymania małp człekokształtnych w domach.